Myślisz, że AI to tylko pogaduszki z czatem GPT? To błąd. Poważny błąd, bo są narzędzia, które w HR zrobią za Ciebie dużo więcej. Oto 5 z nich. Claude i Claude Projects. Długie teksty, artykuł, draft regulaminu, polityka benefitów. Gotowe. Ale możesz też zbudować z nim mikronarzędzia, na przykład generator feedbacku albo quiz onboardingowy. Eleven Labs. Polskie AI do generowania głosu. Zrób audio instrukcję BHP, voice over wystąpienia prezesa albo onboarding dla osób mówiących po hiszpańsku czy ukraińsku.
Bienvenido a nuestra empresa.
Perplexity. Nie znasz? Tracisz naprawdę wiele. To lepsze niż Google. Zadajesz pytanie, dostajesz odpowiedź z linkami. Research, trendy HR, porównanie benefitów. Masz to. Suno. Możesz stworzyć własną piosenkę razem z AI, hymn działu HR albo hit na firmową imprezę. Notebook LM. Ucz się ze swoich materiałów w interaktywny sposób. Wrzucasz PDF-y, zadajesz pytania i pozyskujesz wiedzę 3 razy szybciej. Pamiętaj, AI to nie tylko ChatGPT. To zestaw narzędzi, które realnie odciążają HR. Chcesz nauczyć się ich konkretnych zastosowań? Krok po kroku? Sprawdź AI Ready HR i bądź gotowy na zmianę. Link poniżej.